Constract Lubawa, zespół Red Devils Chojnice. Minuta ciszy. Antuna Bacicia. No i dzisiaj brazylijski bramkarz. Zobaczmy teraz uderzenie. Bardzo dobrze broni Kartuszyński. Tutaj bryluje. Oj, uderzenie. Kolejna akcja gospodarzy. A więc to mozolne prowadzenie piłki i dogranie. Menendez był blisko. Menendez to Pedrinho. Naprzeciwko niego Laskowski. I jest gol! Pedrinho! jeden zero. pięć minut i prowadzi Constract Lubawa. Usypiał, usypiał. No i w końcu dopiął swego. Toczył, toczył, Pedrinho czarował Laskowskiego, aż w końcu urwał się, minął go i kropnął prostym podbiciem Pedrinho. Oj, minął teraz w bardzo łatwy sposób. Jeliszewa uderzenie Adriano. Cofanie teraz Claudinho, ale szkoda, że to nie wpadło. Adriano. Claudinho, Grubalski, coraz bliżej bramki. Constract! I dwa zero. Z trochę pomocą szczęścia Łukasz Frankiewicz umieszcza piłkę w siatce, zmylony bramkarz Red Devils Chojnice. No i naprawdę na spokojnie, na drugim, trzecim biegu, nie nadwyrężając się zbytnio, Constract prowadzi dwoma bramkami. Znowu Adriano, dobre podanie Pedrinho, jest Menendez, Menendez przed bramkę. Chociaż widzimy teraz ten zegar w hali, tam jest nieco więcej czasu. osiem i pół minuty, teraz Nechela! No ale do bramki było daleko. Myślę, że półtora metra co najmniej. Adriano Lemos zabiera się z piłką, zostawia do Menendeza jeszcze! jedenaście do zera w strzałach celnych na korzyść Constractu. Świetnie, Claudinho! zero! Zrobił to z dziecinną łatwością Claudinho. Pewnie się czuje w pojedynkach dzisiaj w kontakcie z rywalem. No i też jak widać wykończenie, palce lizać.
Licznerski, Sendlewski, Grubalski, Grubalski szpicem, no. Naciskał go Olech Nechela. No i to chyba trochę jednak przeszkodziło reprezentantowi Polski, bo ten strzał niezbyt czysty. Teraz Jeliszew znowu się tutaj zaplątał. Jeliszew, który dzisiaj fatalnie wygląda. No i wpisuje się na listę strzelców Menendez. Przepaść, przepaść, jeśli chodzi o jakość poszczególnych ogniw w obydwu zespołach. Ole Pedrinho, Frankiewicza, Claudinho także świetnie prezentującego się Menendeza, teraz Claudinho. Jak tego nie trafił? Rekord Bielsko-Biała, Texom Eurobus Przemyśl i w końcu też bardzo dobrze grający w tym sezonie Game Lepszy Arcow Leszno. No to będzie naprawdę bardzo ciekawie. Teraz kontra Red Devils, ale przejęcie Pedrinho, obsłużenie Evertona i gol! pięć zero. Everton bardzo szybko po wejściu na plac w drugiej połowie melduje się golem. Też ofiarna interwencja, widać też chociażby po tej kartce, po tym jak zasuwa Adriano, jak tutaj mocno nastawiony jest Konstract Guta, wreszcie zatrudniony. Nie mam jeszcze tutaj na oficjalnym podglądzie żadnej adnotacji. Speaker coś tam mówił, ale ciężko było usłyszeć co. Kręcki, uderzenie, błąd Guty i mamy gola, mamy gola, pięć jeden między nogami wracającego do bramki Constractu w tym spotkaniu Guty. Wpada piłka do siatki, pięć jeden, zaplątał się, można powiedzieć, Guta we własne sidła, bo ta piłka między nogami, gdzieś jeszcze potem na niej przysiadł. E, oczywiście niewiele w tym było celowości. No i ostatecznie piłka w siatce. Zobaczmy gol! Drugi! Drugi gol Red Devils! pięć dwa, proszę bardzo. W zasadzie w przeciągu kilkudziesięciu sekund. Tym razem Jeliszew. Pedrinho. Dłuższa piłka. Dobrze, Frankiewicz! Broni teraz Kartuszyński. Pedrinho. Przyspieszenie, no! Tam blisko ręki Skupczenki. Taki suchy mecz, że faktycznie Red Devils nic tutaj nie zyskają, no ale też rzeczywiście Constract już troszeczkę, jeszcze bardziej można powiedzieć, zluzował e, tempo. Teraz Skupczenko. Grubalski. Pięć i pół minuty do końca. Everton. Dobre zagranie, szansa! No i kolejne pudło, no kolejne pudło dzisiaj gospodarzy. Pawlo Puczka w bramce Red Devils dostaje swoje minuty. Ukraiński bramkarz, który w wielu spotkaniach też bronił w wyjściowej piątce i też notował całkiem sporo udanych występów, oczywiście okraszonych utraconymi golami. Teraz Guta.
Co tutaj się dzieje? A trafia do siatki na sześć do dwóch Pedrinho. Pusta bramka, Puczka widocznie gdzieś wybrał się na wycieczkę, był daleko. Zobaczmy. No właśnie, out. Puczka. Przechwyt. O, i proste zadanie. I znowu przed chwilą Pedrinho. Ostatnie cztery sekundy, ostatnia akcja. Claudinho! Chociaż też kreowali, bo ten strzał naprawdę fenomenalny. No i ostatnia próba! Constract wygrywa to spotkanie pewnie, dość wysoko, ale powinno być zdecydowanie wyżej, bo tych sytuacji, jak już wspominałem, było naprawdę dużo, dużo więcej.